Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o masońskiej rodzinie Rothschildów. Wczoraj, dziś i jutro. Więcej chyba nie trzeba informacji. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do oglądania kolejnych programów.
Tyle masz odwagi, że tam stoisz? Chodź, kurwa, chodź! Czuję, myślę, czuję,
Kiedy pada nazwisko Rothschild, to w zasadzie każdy powinien od razu skojarzyć to nazwisko i powiedzieć masoni. Co ciekawe, w Polsce nie wszyscy jednak tak kojarzą. Polska jest tutaj wyjątkowym krajem. U nas informacji na temat masonerii jest najmniej na całym świecie, tak myślę. Prawda? W wielu krajach, w większości krajów, jakiegokolwiek byśmy nie wymienili, czy to Norwegia, Szwajcaria, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, o masonach się mówi, loże masońskie się rzucają w oczy, budynki lóż masońskich rzucają się w oczy. U nas jakoś stosuje się taką specyficzną, specjalną cenzurę. No i tak, rodzina Rothschildów to najbardziej znana, największa, najstarsza rodzina masońska w dziejach. I są tacy, którzy mówią, że no, to już historia, Rothschildowie kiedyś byli ci najważniejsi, to się zmieniło, teraz już są gdzieś na marginesie. To nie jest prawda. Ale są podstawy do tego, żeby tak twierdzić, ponieważ o ile faktycznie dużo się mówi w mediach zachodnich i pisze stosunkowo dużo o masonerii, o tyle nazwisko Rothschildów nie pada i jeżeli chcemy czegoś dowiedzieć się o Rothschildach, to okazuje się, że albo nie możemy się dowiedzieć niczego, albo możemy dowiedzieć się czegoś, co z masonerią nie ma nic wspólnego. W Polsce również wyszło i było, i być może dalej jest w Empikach, wielotomowe dzieło pod tym tytułem Historia rodziny Rothschildów. I tam jeden z tomów to jest takiej grubości i takiej wysokości i w żadnym tomie nie możemy znaleźć słowa masoneria. Prawda? I teraz dlaczego tak się dzieje? Rodzina Rothschildów dosyć dawno temu, Gdzieś, myślę, 70 lat temu podjęła decyzję, że będzie cenzurować wszystkie wypowiedzi na świecie na swój temat i będzie ustalać, co można powiedzieć, czego nie można powiedzieć. I to Rothschildowie zrealizowali konsekwentnie. To znaczy w mediach, praktycznie, w mediach, w książkach, w bibliotekach. W zasadzie można znaleźć tylko to, co zaakceptowali Rothschildowie. A oni się wyciszyli, prawda? Znaczy starali się zniszczyć wszystkie informacje dotyczące ich masońskich powiązań i wyciszyli informacje bieżące i to od wielu, wielu, wielu lat. I pisze o tym wielu autorów, prawda? Na przykład pisze o tym Song Hongbing, że to jest ich największe osiągnięcie, świadczące o ich potędze, prawda? Że dzisiaj, jeżeli jakiś młody dziennikarz w jakiejś gazecie Rzeczpospolitej na przykład, czy jakimś zachodnim periodyku zacząłby pisać artykuł o Rothschildach, to by się dowiedział, że połowę mu ścinają, wyrzucają, bo to a to absolutnie nie może się pojawić do wiadomości publicznej. I teraz co ciekawe, Hongbing, który doskonale to wie i pisze o tym w tej swojej słynnej wojnie o pieniądz, popełnia wielki błąd, bo prezentuje jako pewną prawdę historię powstania potęgi Rothschildów. I robi to bez komentarza, tak jakby przedstawiał pewną prawdę o Rothschildach. A powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę, że jeżeli chodzi o historię, to Rothschildowie zastąpili prawdę legendami. No, czyli nie znajdujemy nawet prawdy o początkach powstania Rothschildów, bo nie wolno historykom tego tematu ruszać w kontekście prawdy historycznej, tylko mają to pisać tak, jak Rothschildowie ustalili, że ta historia ma wyglądać. A historia zaczyna się w 1744, kiedy urodził się Mayer Amschel Rothschild. I początkowo ona jest taka spokojna. Rodzina sobie mieszka w Niemczech. W pewnym momencie zaczyna podejmować działalność właśnie od tego człowieka, podejmować działalność biznesową na większą skalę, bo to byli jacyś tam jubilerzy, złotnicy, jak to się mówiło. Zaczynają obracać pieniędzmi, pożyczać pieniądze, pośredniczyć w pożyczaniu pieniędzy i wtedy przyjmują nazwisko Rothschild od szyldu czerwonego, który wisiał nad ich sklepikiem i pod tym nazwiskiem już występują. I rodzina zawsze dbała o to, żeby mieć bardzo dużo dzieci. Te dzieci z kolei miały bardzo dużo dzieci. Tak jest po dzień dzisiejszy. W związku z tym tych Rothschildów jest jak mrówków, <laughs> jak to mówią niektórzy. Znaczy poprawnie mrówek oczywiście, ale jest takie powiedzenie jak mrówków. I być może, że wielu z nich nie jest zaangażowanych w działalność masońską, że się im odpuszcza. Rób co chcesz, zajmuj się tym, co chcesz. I Rothschildowie zajmują się różnymi sprawami. <coughs> Różne mają hobby, a to wyścigi samochodowe, a to wina, najdroższe wina francuskie, <coughs> takie, jak to się mówi, Rolls Royce'y w dziedzinie wina pochodzą z winnic Rothschildów. <coughs> Także trudno jest dzisiaj ustalić, który Rothschild prowadzi działalność masońską, który nie prowadzi. Wydaje się, że ostatnio wypłynęła taka pani Rothschild, prawda, która stała się najbliższą współpracownicą papieża Franciszka i razem zakładają biznesowe stowarzyszenie zmierzające do tworzenia kapitalizmu tak zwanego inkluzywnego, czyli kapitalizmu, w którym kapitalistami są wszyscy i wszyscy mają swój udział w kapitalizmie, taki socjalizm kapitalistyczny albo kapitalizm socjalistyczny. I ta pani z pewnością jednak należy do tej części prowadzącej działalność masońską. Ale teraz warto by powiedzieć o tych legendach pierwszych. Mam kartki, na których są dziesiątki informacji, tak w razie czego, o Rothschildach. Zresztą ja sporo pisałem oczywiście o Rothschildach w różnych książkach swoich o masonerii. Na przykład w ostatniej masonerii 2021 nawiązałem do tej akcji Rothschildów, która była też akcją Rockefellerów, to znaczy na początku XX wieku wiele społeczeństw się zorientowało, że masoneria stanowi wielkie zagrożenie. I był tak wielki nacisk na polityków i było tylu polityków, posłów, senatorów, którzy chcieli, zamierzali i próbowali walczyć z masonerią, że dało to pewne efekty. No i pomysł był taki, że Od pewnego poziomu dochodów wprowadzić podatek spadkowy rzędu 80 parę procent. Miało to wykończyć masonów, prawda? No bo jakiś Rothschild ma majątek 100 miliardów dolarów, dają mu podatek, umiera, podatek 80%, zostaje 20 miliardów. No, to też dużo, no ale już nie jest taka potęga. I politykom się wydawało, że po jakimś czasie problem masonów, najbogatszych ludzi świata, zaniknie. I okazało się, że było to marzenie ściętej głowy, jak to niektórzy mówią, bo już na początku XX wieku, to bodajże, już nie będę szukał tego w tych kartkach, bodajże w 1905 roku, Rothschildowie wymyślili coś takiego, co wcześniej praktycznie nie funkcjonowało, przynajmniej w tej formie, co nazywało się fundacja. No i pewnie fundacje były wcześniej, tylko normalna, niezdegenerowana fundacja polega na tym, że ktoś umiera, ma jakiś majątek, powiedzmy $1 milion i tworzy fundację przed śmiercią, określa cel tej fundacji, no i ta fundacja ten $1 milion przeznacza na realizację tego celu. I po jego śmierci ten cel jest realizowany. Mógł być taki pomysł jak Nobla, który no, wynajdując różne środki wybuchowe, zaczął podobno mieć wyrzuty sumienia, prawda? I te wszystkie swoje akcje, fabryki przeznaczył na fundusz Nagrody Nobla. Natomiast Rothschildowie wymyślili nowy typ fundacji, to znaczy coś takiego, co dzisiaj znamy w Polsce, takich fundacji są tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy, które powodują, że ideologie lewackie, masońskie, libertariańskie wciskają się wszędzie, do szkoły, do mediów, do wydawnictw, książki są finansowane takie, a nie inne i tak dalej, i tak dalej. I pieniądze na te fundacje spływają wciąż, prawda? I jeszcze doprowadzono do takiej sytuacji, że często państwo polskie też dotuje te fundacje. Ale Rothschildowie wymyślili coś takiego, że przerzucali na fundacje 90%, czy jeszcze więcej, większy procent swoich pieniędzy. Tych fundacji było jak mrówków znowu I oczywiście było zagwarantowane, że zawsze w zarządzie fundacji będą, bo to można w statucie fundacji można wszystko wpisać. Taki jest charakter fundacji, więc było zagwarantowane w tych statutach, że to zawsze Rothschildowie dysponują tym majątkiem tej fundacji. I teraz zauważmy, jeden z Rothschildów powiedział, nieważne kto jest posiadaczem pieniędzy, ważne kto jest dysponentem tych pieniędzy. Posiadaczem pieniędzy były fundacje, a więc Rothschildowie nie płacili podatku spadkowego i mogli mediom mówić, my już nie jesteśmy bogaci, my mamy niewiele pieniędzy. A fundacje to co innego. Fundacja nie musiała mieć nawet w nazwie nazwiska Rothschildów, chociaż często miała, ale nie zawsze. I oczywiście nie musiała być kojarzona w ogóle z masonami, Rothschildami czy kimkolwiek innym. I tak na przykład to Hovind ujawnia w swojej książce Wojna o pieniądz, że praktycznie 40% czy nawet więcej pieniędzy przeznaczonych na szkolnictwo w Stanach Zjednoczonych idzie z pieniędzy Rockefellerów, Rothschildów i tak dalej, czyli to oni decydują o tym, czego się uczy w szkołach podstawowych, średnich i na wyższych uczelniach. I pewnych rzeczy zabraniają, pewne rzeczy nakazują. Na tej zasadzie wszyscy musieli czytać <coughs> powieść Ayn Rand, Atlas zbuntowany. I zauważmy, że taki biedny Rothschild przyciśnięty przez społeczeństwo zostawia sobie tylko miliard na koncie i tego miliarda przecież też na siebie nie wyda. Prawda? Ludzie myślą ekonomicznie, kiedy zarabiają pieniądze do pewnej granicy, a później już nie myślą ekonomicznie, bo po co komuś 5 miliardów, 10 miliardów, 20 miliardów, to jest tylko kłopot. Znaczy można tego chcieć, jeżeli żąda się władzy, pożąda się władzy, pożąda się jakiegoś realizacji jakiegoś celu z reguły szatańskiego, no bo chrześcijanin, katolik to by po prostu pieniądze rozdał. I kończąc, bo myślałem, że jakby więcej ujmę w tym programie, ale to jest olbrzymi temat. Jeszcze parę słów chciałem powiedzieć o tej legendzie. No, że legenda, znaczy prawda historyczna, w cudzysłowie prawda, którą przedstawia się jako prawdę, a prawdą <laughs> nie jest, jest taka, czyli ta legenda jest taka, że Rothschildowie zostali nagle najbogatszymi ludźmi na świecie z powodu dwóch wydarzeń, które były z jednej strony przypadkowe, a z drugiej strony były skutkiem takiej no, geniuszu Rothschildów. No, czyli geniusz Rothschildów miał polegać na tym, że oni tworzyli służby informacyjne i służby wywiadowcze na niespotykaną dotąd skalę, to znaczy wcześniej w ogóle takich służb nie było, w taki sposób, że wiedzieli wszystko o wszystkich, plus mieli wszędzie wpływy, prawda? Czyli służby wywiadowcze też polegały, ich działalność polegała na korumpowaniu ludzi, na pozyskiwaniu agentów i tak dalej, że tych ludzi, tych agentów mieli we wszystkich rządach, administracjach, policjach, sądach i tak dalej. No i pierwszy biznes był taki, że Wielka Brytania ze względu na toczoną z Francją wojnę potrzebowała bardzo dużych ilości złota i następnie, gdyby zyskała to złoto, to musiałaby to złoto przekazać armii brytyjskiej znajdującej się w Hiszpanii, która tam walczyła z armią francuską. No i teraz Rothschildowie się dowiedzieli, gdzie jest transport złota, który Brytyjczycy, czy ilość złota, suma złota, którą Brytyjczycy mogą kupić, i kupili to złoto, a następnie odsprzedali Brytyjczykom z horrendalnym zyskiem. No i Brytyjczycy się cieszyli, że już mają to złoto. Tylko był problem przetransportowania tego złota do Hiszpanii. Teoretycznie najprościej byłoby morzem, ale jakoś nie było to za bardzo możliwe, prawdopodobnie ze względu na to, że flota francuska tam miała dużo do powiedzenia. No i Anglicy nie wiedzieli, jak rozwiązać ten problem, i zgłosił się do nich Rothschild <clears throat> i powiedział, że on to może im dostarczyć za niewielką opłatą. Ta niewielka opłata to były znowu horrendalne sumy. I to zrobił. Prawda? To znaczy przerzucił te złoto z Wielkiej Brytanii do Paryża i z Paryża przeszło to przez cło normalnie, wszyscy tam po drodze z nim współdziałali, służby celne, policja, I to złoto pod eskortą francuską zostało lądem przewiezione do Hiszpanii, żeby zasilić tą armię brytyjską walczącą z Francuzami. I tego dokonał oczywiście nie ten Rothschild, który był w Anglii, tylko on tam wysłał jednego ze swoich synów, który miał wtedy bodajże 19 lat, do Paryża, który w tym Paryżu był parę miesięcy, języka, o ile wiem, nie znał i on potrafił te wszystkie służby państwowe francuskie tak sobie podporządkować, ministrów, oficerów policji, szefów celników, że ta operacja się udała. No i teraz to jest bajka. <clears throat> Trzeba być naiwnym, żeby uwierzyć w tą bajkę, a jednak Hombing w nią uwierzył. Prawda musiała być taka, że Rothschild nie działał sam, tylko stała za nim olbrzymia, wcześniej istniejąca organizacja, masoneria, międzynarodowa masoneria. Natomiast na pytanie, jak to możliwe, że Rothschildowie zyskiwali w błyskawicznym czasie wszystkie dostępne informacje, jakie tylko chcieli, w całej Europie, no to odpowiedź na to pytanie, oczywiście można próbować mówić, że to organizacja, ale wydaje się, że tutaj nawet już żadna organizacja by nie poradziła, że masoneria wtedy nie była taka silna i wszechobecna, tylko po prostu była to bezpośrednia współpraca z szatanem. I na koniec tylko jeszcze, już bardzo króciutko, jedna dodatkowa informacja. Największy biznes zrobili Rothschildowie podczas klęski armii francuskiej w bitwie pod Waterloo. I sukces polegał na tym, że człowiek Rothschilda był na polu tej bitwy i kiedy zorientował się, że Anglicy wygrywają, szybko udał się konno w kierunku morza, wynajął tam szybką łódź, przedostał się szybko przez kanał La Manche i Rothschild w Wielkiej Brytanii miał tą informację przed wszystkimi jakieś 24 godziny albo jeszcze dłużej i zaczął wyprzedawać obligacje Skarbu Państwa Brytyjskiego, co wszyscy zinterpretowali, że on wie, że Anglicy przegrali bitwę, przegrali wojnę i że te obligacje to będą śmiecie i wszyscy zaczęli wyprzedawać błyskawicznie w panice te obligacje. Ludzie Rothschilda je skupili za grosze i stali się właścicielami praktycznie Wielkiej Brytanii stali się właścicielami obligacji, za które zapłacili 0,5%. I to był początek ich wielkiej fortuny. I znowu ta bajeczka o tym wysłańcu, który błyskawicznie się przedostał, to może być tylko bajeczka. Jak on uzyskał te informacje o tym, kto wygrał, nie dowiemy się nigdy, natomiast ja bym stawiał hipotezę, że to było bezpośrednie porozumienie z szatanem. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ukazała się rewelacyjna, naprawdę rewelacyjna książka księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi pod tytułem Słowo na trudny czas, Różaniec na trudny czas. To jest to, co nam dzisiaj właśnie najbardziej potrzeba. Książkę tą można dostać oczywiście w wydawnictwie Capital Book. I ksiądz arcybiskup pokazuje, że w marcu 2020 roku rozpoczął się Wielki Post, który dalej trwa. To nie jest taki zwykły Wielki Post. Wielki Post, który gdybyśmy potraktowali, my Polacy, ale też inni ludzie na świecie, jako faktycznie Wielki Post, to on by się zakończył szybko tym, czym kończy się każdy Wielki Post, czyli też zmartwychwstaniem, śmiercią Chrystusa, ale potem zmartwychwstaniem i pełnym zwycięstwem Chrystusa nad szatanem. Jednak arcybiskup pokazuje, że jakby nie jest zauważony ten Wielki Post. Pokazuje nasze wady, pokazuje wady zagubienia naszych znajomych, naszych rodzin. Wielu z czytelników książki księdza arcybiskupa uważa, że no my jesteśmy w porządku, to oni są grzesznikami. Natomiast ksiądz arcybiskup udowadnia każdemu z nas, że musimy coś zrobić, bo ze sobą i z otoczeniem, bo jeżeli tego nie zrobimy, to ten Wielki Post się nie będzie kończył i wszyscy będziemy za to płacić olbrzymią cenę. Arcybiskup przypomina, że droga krzyża jest jedyną drogą, jaką może pójść katolik, i uświadamia nam, że żyjemy dzisiaj jak świnie z tej przypowieści o synu marnotrawnym, który opuścił dom ojca, kościół, wartości katolickie, roztrwonił swoje duchowe i moralne dobra i później pasł świnie i żywił się tym, co one. Czy tak nie jest z nami? Pyta się ksiądz arcybiskup. Zapraszam do lektury. Uważam, że tą książkę warto kupić nie tylko dla siebie, ale właśnie kupić ją jako prezent dla tych najbliższych, którzy się bardziej pogubili niż my, tych naszych kapłanów, którzy często się bardzo pogubili. Dziękuję bardzo.
Crucem gestat Dominus Ioanni, alloquens offert veritas coronas, is crucis tantum caritas.